Spodnie po obniżce ceny o trzydzieści procent kosztują sto dwadzieścia sześć złotych. Ile kosztowały przed obniżką? Zadanie to również rozwiążemy na dwa sposoby. Najpierw rozwiązując równanie, a następnie drugim sposobem rozwiązując proporcję. Zacznijmy może od metody z równaniem i oznaczmy sobie przez x, e, naszą niewiadomą, czyli, e, cenę, e, spodni. Cena spodni, e, przed, e, obniżką. Obniżką. No i teraz ułożymy, nieru-, e, ułożymy równanie, e, z tą niewiadomą. Na początku mieliśmy cenę x, a następnie obniżyliśmy ją o trzydzieści procent, czyli od tej ceny odjęliśmy trzydzieści procent tej ceny, czyli trzydzieści procent x. No i w wyniku takiej obniżki otrzymaliśmy kwotę sto dwadzieścia sześć złotych. No i teraz po prostu musimy rozwiązać to równanie. Zamieniamy procenty na ułamki i otrzymujemy, że x minus trzy dziesiąte x jest równe sto dwadzieścia sześć. X minus trzy dziesiąte x to po prostu siedem dziesiątych x i to ma być równe sto dwadzieścia sześć. Teraz mnożymy sobie to równanie od razu razy dziesięć siódmych, albo może na początku po prostu razy dziesięć. No i w wyniku tego otrzymamy, że siedem x jest równe tysiąc dwieście sześćdziesiąt i jeszcze na końcu dzielimy obustronnie przez siedem i otrzymujemy, że x jest równe tysiąc dwieście sześćdziesiąt podzielić na siedem, to wyjdzie dokładnie sto osiemdziesiąt złotych, czyli odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B. Pokażę jeszcze, jak można było to zadanie rozwiązać, wykorzystując proporcję. W treści mamy powiedziane, że spodnie obniżono o trzydzieści procent, zatem kosztowały po obniżce, znaczy ich cena to było siedemdziesiąt procent wyjściowej ceny, czyli możemy napisać, że siedemdziesiąt procent jest równe, czy tam odpowiada kwocie sto dwadzieścia sześć złotych, no a sto procent to oczywiście nasza niewiadoma x. No i trzeba byłoby właśnie ułożyć taką proporcję, co jest tak naprawdę rozwiązaniem takiego równania, jak to zrobiliśmy przed chwilą, no bo taką proporcję rozwiązuje się oczywiście w ten sposób, że x jest równy to razy to podzielić na to, czyli sto razy sto dwadzieścia sześć podzielić na siedemdziesiąt i to jest dokładnie ten sam rachunek. dziesięć razy sto dwadzieścia sześć to jest tysiąc dwieście sześćdziesiąt, podzielić na siedem, czyli dokładnie to samo, co robiliśmy tu, x wychodzi równy sto osiemdziesiąt.